Partia z rundy numer cztery Mistrzostw Województwa Łódzkiego Juniorów pokazuje perfekcyjnie, dlaczego warto być czujnym do końca. W tą rundę grałem z kolegą z klubu i dosłownie z pokoju, Olkiem Bartosem, pozdrawiam szczerze, i właśnie nie chciałem z nim grać, pomimo tego, że to na to, z kim mogłem grać wtedy, to było w miarę korzystne kojarzenie dla mnie, no ale jednak nie chciałem z nim grać yy, dlatego, że pomimo, że on ma czwartą kategorię, to, to jednak jest on bardzo silnym zawodnikiem i no trochę przeszkadzałem mu w tym, yy, tak jakby w zdobyciu trzeciej kategorii. I no właśnie dlatego z nim nie chciałem grać, ale no niestety tak się wylosowało. Także taka ciekawostka jeszcze, na dziewięć partii to chyba pięć grałem z osobami z Łowicza, także <laughs> trochę niefajnie jak na to, że jechałem do Rawy Mazowieckiej tylko po to, żeby właśnie z tymi osobami zagrać. No ale dobra, partię rozpocząłem od E cztery i nastąpiło E sześć. I tutaj obrona francuska. I sobie myślę, okej, no zagrajmy klasycznie, no ale w sumie nie chciało mi się przechodzić w jakieś warianty typu E pięć, może on zagra jakieś C pięć, A C trzy. No jakoś białymi mi to nie leży, no czarnymi też jakoś, no nie za bardzo to czuję. Dlatego zdecydowałem się na wybicie, wybicie i goniec D trzy. I tutaj dostałem ruch, którego się nie spodziewałem. No co prawda to jest teoria jakaś tam, ale no głównie mi tu grali jakieś goniec D trzy, jakiś skoczek F sześć, skoczek C sześć, C sześć, no jakieś inne tego typu pierdoły, ale nastąpiło C pięć. I sobie myślę, no okej, jeżeli tak zagram, no to nastąpi wybicie, wybicie i zostaje z izolakiem, on zostaje też z izolakiem, no ale jednak wolę grać bez izolaka. No to w partii gram skoczek F trzy, wyprowadzenie figury, no to on gra skoczek C sześć. Jeszcze zwiększa presję i tutaj w sumie nawet myślałem nad czymś takim, no ale dalej przechodzimy do tego, że mam tego izolaka. I on też ma izolaka. No ale niby jakoś to wygląda. No szczerze nie czuję tego. Po prostu nie czuję tego, chociaż jak teraz patrzę z perspektywy czasu, to w miarę dobrze to wygląda. No ale jednak po co sobie wytwarzać słabość już w debiucie? Skoro po skoczek C sześć można zagrać goniec C trzy. No wspieram tutaj. I przeoczyłem głupi ruch. C cztery. Na moje szczęście nie znalazł tego w partii. Ale to jest jedna z głupszych rzeczy, jakie zagrałem w tym. Że goniec D trzy w ogóle. Bo tutaj no C trzy było prawdopodobnie najlepszą opcją. No ale dobra. Nie ma co gdybać, co by się wydarzyło, gdyby, no na przykład tak poszło w partii. No ale następuje B sześć. I tutaj sobie myślę, no okej, zagram tak, tak, no ale po co mi to w sumie było? Skoro tutaj nic nie ma.
I w sumie nie wiem, czy tutaj coś jest, jakieś konkrety może. No ale coś tutaj pachnie z tym skoczek E pięć. No w tym momencie akurat nie, no bo następuje wybicie i jeszcze stracę figurę bezsensownie. Dlatego w partii zagrałem C trzy, on gra H sześć. W sumie takie posunięcie, mam wrażenie, no trochę bezsensowne. No co prawda jakiś tam potencjał, że za kilkanaście ruchów nie będę mógł zagrać tego ruchu, no ale po prostu nie wiem, tak może chciał zagrać. No nie wiem w sumie. Tak chciał zagrać, ale prze-, przestraszył się czegoś takiego, no ale to tak można w sumie zagrać nawet. I da się żyć. Gramy sobie normalną partię. No nie wiem szczerze. W partii po H sześć następuje skoczek D dwa. Yy, w sumie, żeby zaktywizować tak jakieś typowe plany z obrony francuskiej, no to on gra skoczek F sześć, wyprowadzenie figury ja gram H trzy i goniec C siedem, no to roszada, roszada. I teraz wieża E jeden. I sobie myślę, no jest w miarę git. Co prawda jeszcze tam na radarze miałem jakieś obrony przed tym, ale tu chyba nic nie wchodziło tego typu. No ale on wreszcie gra to C cztery. To C cztery dobre przepchanie. Także goniec B jeden w partii odchodzę, no nie chciałem na C dwa, no bo tak się przymierzałem, że może jakoś go sfejkuję na to, że hetman C dwa zagram. Że niby tutaj groźba, ale jednak tutaj będę coś wywierał, jakąś presję.
Oh my God! Wow!
No ale dobra, A sześć w partii. W sumie to mam wrażenie, że jest to taki trochę niepotrzebny ruch w tej pozycji. Że tutaj można ro-, dokończyć rozwój tego typu. Albo dokończyć tak rozwój. No ale dobra, no może jakiś potencjał w ruchu B pięć widział. Ale w sumie jeśli już, to grałbym coś w tym stylu. Yy, B, B pięć, B cztery, żeby mieć tutaj już od razu wsparcie. No ale dobra, mm, taka była jego decyzja, no to po A sześć następuje skoczek F jeden. I sobie myślę, ok, może nawet cofnę gońca na C jeden, zagram tak i tak. Będzie dobrze. Albo jeszcze lepiej, zagram tak. I w sumie to tyle. No ale on gra goniec C sześć. Dokończę rozwój. Tylko że ten rozwój to jest, mam wrażenie, taki trochę pseudo-rozwój, no bo strzela. Tutaj strzela, tutaj no... Trochę jak pionek stoi ten goniec. Ale jakiś potencjał, w, no typu hetman E siedem zaraz. No dobra, skoczek G trzy w partii. No tutaj idę zgodnie z ideą moją. Zaraz jak hetman C jeden może zagram. No to goniec D sześć. I gram B trzy, żeby tutaj... No nawet nie liczyłem w sumie na to, że tak. I to w sumie nawet dla niego byłaby nawet dobra pozycja.
Chociaż nie wiem, no jakby to poszło w partii, zależy co on by zagrał, no ale po B trzy on gra B pięć i ja tutaj wiem, że nie chcę wybijać. Mm, I nawet nie wiem, czym on by to odbił. Ale tutaj powiem tylko tak, że to nie działa, no bo tak, tak i tak, i tracę piona na koniec. I gratulacje, właśnie gram bez piona. I pozycja nie wyglądałaby zbyt fajnie. No ale po B pięć gram posunięcie hetman C jeden. I tutaj sobie myślę, ok, może coś z punktem H sześć zrobię, może wymienię tutaj. No ale on gra hetman C siedem. I w tym momencie zaczęło się liczenie. Zaczęło się liczenie, goniec bije H sześć. Bicie. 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 I tutaj nie muszę odbijać. A nawet nie mogę. Znaczy tutaj jest chyba lepsza wersja to. Tak, jedyne posunięcie to jest tutaj. Jeszcze udaje mi się wyszachować w taki oto sposób. Po prostu skoczka i po prostu mata. Ale. No prawdopodobnie to w partii chodzi, wchodziło. Ale. Jest jedno ale. Mm, tak. Ja muszę liczyć. Zacząłem liczyć jakieś tego typu ruchy. Że on gra tak. No akurat na to to jest ta sama historia, chociaż yy, warto wspomnieć, że na koniec tutaj leci i mam tylko piona więcej. No co prawda, jakieś tutaj nawet yy, ofiary tutaj mogą wchodzić. Albo nawet tak. No pozycja zdaje się trochę lepsza. A w partii szczerze zacząłem nawet liczyć tego typu ruchy. W sensie bicie, bicie. I tutaj odbicie w sumie no nie jest dobre. A dlaczego? No bo powtarzamy historię. Tak, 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 tak. I oczywiście to wszystko z szachem się dzieje, także to jest forsowny mat. No ale po tym posunięciu no nie podobało mi się, bo w sumie co? Tak, tak. Może to mi się nie podobało? Ale nie. Bo tutaj na koniec jest goniec F cztery i hetman nie ma ruchów. No tu mi się jakiś wariant chyba po wybiciu nie podobał. W sensie, że wtrącone wybicie, wybicie i tutaj wybicie teraz? Tak. A, i coś takiego mi się mogło nie podobać. I to on zostaje tak jakby z materiałem na plus. Chociaż szczerze nie wiem, czy to jest poprawne. Czy tutaj nie mam zaraz jakiegoś manewru typu wieża E pięć, szach i mat. No to jest naprawdę bardzo interesująca pozycja. Ale chyba to się zgadza. No bo teraz załóżmy jest mój ruch, gram tak, on gra tak. I co? W sumie nie, teraz tutaj nie wchodzi, bo skoczek jeszcze broni.
Ale to w sumie ciekawe. Może tak, tak. Tylko co po tym posunięciu? Bo to jest naprawdę interesujące, to, co, to, co tu się dzieje. Ja teraz grożę tutaj. Ale też grożę wybiciem, yy, wybiciem tutaj na przykład. Jeżeli co, tak odejdzie, to ja gram co? W sumie mógłbym tak zagrać. Wow. A jeszcze lepiej wtrącić tutaj. Tak, tak i tak. Teraz grożę tutaj wybiciem z matem. Także jeżeli to wszystko się zgadzało, bo ja do tego momentu nie doliczyłem, bo to po prostu już mi się mieszało, nie wiem, po tam trzecim, czwartym ruchu tego wariantu. Mi się to po prostu to Hetman E siedem nie podobało. Bo myślałem, że coś takiego muszę grać nawet. I w to bym nie poszedł. To też, no bo tutaj, o ile mi wiadomo, mata nie ma, chociaż czekaj. Załóżmy, zagram jakiś losowy ruch, to co? Jest tutaj jakiś mat tego typu? Tak, tak. I co? No jest co najmniej wieczniak. No ale wieczniak mnie w tej sytuacji nie satysfakcjonuje. Także wow. To prawdopodobnie wchodziło to skoczek H cztery. No co do tego momentu nie doliczyłem. No ale dobra. W partii skoczek idzie na E dwa. I sobie myślę, okej, tak. Zaraz zagram tak. I będzie dobrze. Na to on gra skoczek E siedem. Odejście gońcem, wybicie, wybicie. To jeszcze przez chwilę zastanawiam się nad wybiciem hetmana, ale w sumie zostałem... W sumie chyba chciałem zostawić hetmana na szachownicy. No ale dobra. W partii hetman idzie na D siedem. I tutaj czułem, że to jest dobre. Gram skoczek E pięć, odejście. I to jest błąd. To jest błąd. Bo mi się wydawało, że hetman D osiem jest lepsze. Przecież nie. Tutaj w sumie, czy jest jakieś dobre odejście? Może hetman D sześć? No prawdopodobnie. Prawdopodobnie hetman D sześć było lepsze. Przynajmniej tak mi się wydaje, no bo w partii po hetman D siedem, skoczek E pięć, hetman C osiem następuje ofiara skoczka. Skoczek bije F siedem. I teraz o co w tym momencie chodzi? Jeżeli nastąpi wybicie gońcem, tak jak poszło w partii, to bijemy na E siedem. Jeżeli nastąpi wybicie wieżą, no to bijemy na E sześć. I pozycja jest bardzo dobra, mam piona więcej. Także no czekałem tylko na moment podstawki. No ale dobra. Mm, po wybiciu odejście. W sumie jeszcze przez chwilę po hetman y, właśnie C osiem liczyłem jakieś tego typu wybicie, ale to mi się nie podobało.
Chociaż w sumie szczerze, to mogło być nawet dobre, tylko o co tu chodzi? Bo jak patrzyłem, to tam niby mi coś Stockfish mówi, że jest to dobre, tylko ja szczerze nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego. No bo nie zyskałem piona więcej. Co prawda jest ta słabość, no ale skoro mogę zdobyć od razu piona na F siedem po wybiciu, to dlaczego nie skorzystać? No ale dobra, wybicie, wybicie i skoczek E cztery tutaj. Dobre posunięcie, no ale to biorę drugiego piona. No, gdyby nie to, że bierze, gdyby nie to, że podstałem drugiego piona, no to po prostu ta wieża za bardzo ruchów nie ma. I okazują się duże problemy, że nawet musiałbym chyba tak oddawać. No ale na moje szczęście stoi ten goniec na B jeden jeszcze. Goniec B cztery, wybicie i hetman F pięć. Hetman z C jeden robi dużą robotę, no bo broni skoczka. Także mogę sobie spokojnie odejść wieżą. Wieża idzie na E pięć, odejście hetmanem na D siedem i B cztery, przepycham. No bo tutaj liczyłem nawet jakieś ruchy typu co? Tak. Liczyłem, nie wiem, coś takiego. No ale tutaj na koniec po prostu mi leci ten pion i zostaje tylko z pionem więcej. A jednak <laughs> dwa piony są lepsze od jednego. Także no trzeba być czujnym. W partii B cztery posunięcie wieża E osiem. I tutaj po hetman D dwa, hetman E siedem poczułem, że może to nie być aż tak proste do zrealizowania. No bo za bardzo jak nie mam wymienić. Liczyłem król F jeden. Tylko coś mi się tu nie podobało. Tylko co mi się tu nie podobało, to jest pytanie. No bo jak teraz tak patrzę, to wieża E jeden zaraz zagram i będzie świetnie. No to w sumie nie wiem, ale po hetman E siedem nastąpiło G trzy, hetman E cztery i posunięcie H cztery. Także tutaj wiedziałem, że mi grozi ruch taki jak goniec D pięć. I tutaj musiałem być czujny, no bo hetman H jeden by groziło w takim oto wypadku. No to Olek zagrał posunięcie G pięć. Wybiłem, on wybił i zdecydowałem się na odejście na G dwa. Bo tutaj oczywiście grożę wieża E jeden. I to byłoby świetne. Gdyby nie to, że teraz gra on goniec D pięć. I sobie myślę, no okej, biorę trzeciego piona, ryzykuję. No ale po król F osiem patrzę i widzę hetman F cztery. No już tutaj miałem dosłownie rękę na hetmanie, żeby zagrać coś w tym stylu, coś w tym stylu na przykład. O, coś takiego miałem na myśli, jak szedłem na ten wariant. Ale tutaj mogłoby nawet coś takiego grozić.
Wow. Musiałbym uważać po prostu. No ale dobra, gram hetman F cztery. I szczerze tutaj jeszcze sobie myślałem, że jak tak zera, to ja mogę tak grać. Właśnie tak. I chyba się cofnąć tutaj. No bo innej opcji lepszej nie widziałem. A co ja mam grać w takim oto przypadku? Tutaj jeszcze chyba coś śmieszne. Nie. Yy, coś takiego w innym wariancie chyba wchodziło. Że hetman E jeden, który liczyłem. Tylko już nie pamiętam, który był to moment. No ale dobra, hetman bije G pięć, wybicie. Yy, hetman F cztery. No tutaj wymiana i goniec F trzy. Tutaj jeszcze czułem, że mogą być problemy. Ale znalazłem dobry ruch, skoczek G sześć. Na szczęście był ten ruch i skoczek E pięć. Tutaj jest atak na gońca, wieża jest świetnie zblokowana i mamy po prostu kompletnie wygraną pozycję. Jednakże ciekawe w tej pozycji jest to, że po koń, że po goniec D pięć. Nie wiem, czy F trzy nie jest jedynym posunięciem, które daje remis. No bo jeszcze musiałem być bardzo, ale to bardzo czujny. Wieża H osiem. No to F trzy gram. Wieża H osiem tutaj już kompletnie wygrana pozycja. I tutaj mamy realizację. Jeszcze szczerze nawet nie wiedziałem, czy coś takiego by zadziałało. W sensie tak, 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 tak. I tutaj jakieś wybicie jedno, wybicie drugie. No i pozycja, no a nie, czekaj. Tak, tak. I czy to byłoby jakieś mega dobre? On zagra tak, tak, tak. No ale chyba ja będę szybszy z moim pionem. No tutaj jeszcze musiałem uważać, żeby tam nic głupiego nie podstawić, no ale król F sześć, no to yy, król G siedem. Tutaj warto pokazać, że po król E siedem jest jeszcze bardziej wygrana pozycja, bo gramy tak, zdobywamy wieżę na czysto. No ale tak to wymiana wież, no i tutaj po prostu podciąganie i po F cztery. Myślałem, że będzie jeszcze stawiał opór, jakieś ruchy, no że po prostu mi pozwoli dojść tutaj tymi pionami, czy nawet na linię siódmą. No ale w tym momencie zdecydował się poddać. I była jeszcze runda popołudniowa, o której powiem na kolejnym filmie, który będzie za dwa dni. Ale tamtą rundę naprawdę warto obejrzeć, no bo to było coś pięknego, co zrobiłem. Także cóż, to było na tyle. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.